Znamy sinus kąta ostrego alfa. Na tej podstawie mamy obliczyć wartość wyrażenia, w którym występują kwadraty sinusa i kosinusa tego kąta. Przedstawię dwa proste rozwiązania. Na koniec dorzucę jeszcze uwagę, ciekawostkę dla uczniów z poziomu rozszerzonego. Na początek jednak inna uwaga, bardzo podstawowa. Mianowicie ta liczba powinna być wszystkim doskonale znana. Jest jeden taki kąt ostry, którego sinus ma taką właśnie wartość. To oczywiście kąt 60 stopni. Mamy bowiem połowę trójkąta równobocznego o boku długości 2. No i wówczas w tym trójkącie, który uczniowie nazywają trójkątem charakterystycznym, sinus kąta 60 stopni, bardzo wyraźnie to widzimy, to pierwiastek z 3 dzielony przez 2. W takiej sytuacji kosinus kąta 60 stopni to 1 druga. Po podstawieniu tych dwóch liczb do naszego wyrażenia od razu dostaniemy różnicę 3 czwarte minus 3 czwarte, czyli po prostu 0. W drugim rozwiązaniu skorzystamy z równie podstawowej, fundamentalnej wiedzy, tym razem z jedynki trygonometrycznej. Jeśli bowiem wymienimy ten kosinus do kwadratu na sinus do kwadratu, a właśnie takie coś umożliwia nam jedynka trygonometryczna, to potem wystarczy tylko podstawić podaną liczbę i obliczyć wartość wyrażenia. Po podstawieniu dostaniemy w nawiasie 1 minus sinus do kwadratu, mnożymy minus 3 przez tę różnicę, no i teraz na początku, na końcu mamy sinusy do kwadratu, co da 4 sinus do kwadratu minus 3. No i po podstawieniu naszej liczby, po podniesieniu do kwadratu, mamy tu jeszcze możliwość skrócenia tych czwórek. Dostaniemy 3 minus 3, czyli 0. Wynik się oczywiście potwierdza. To teraz uwaga dla uczniów na poziomie rozszerzonym. Być może ktoś z Was zauważył, że takie wyrażenie występuje we wzorze na sinus potrojonego kąta alfa. Nie jest to dokładnie to samo wyrażenie, bo różni się znakiem. No i teraz jeśli nasz kąt alfa to 60 stopni, to potrojony kąt alfa to będzie 180 stopni, a sinus kąta 180 stopni jest równy 0. Ponieważ ten pierwszy sinus, pierwszy czynnik nie może być równy 0, bo to jest sinus 60 stopni, zatem zerem musi być ten drugi czynnik. Różnica znaków nic tutaj nie zmienia.